Widzicie, czym się różnią lokomotywy parowe od spalinowych? Tomek jest lokomotywą parową. Jest napędzany węglem. A to są Arek i Bartek. Czy oni są napędzani węglem? Nie. Ich paliwem jest olej napędowy. Zupełnie inaczej niż parowozów. Kiedy Tomek zatrzymuje się, wypuszcza parę. Czy Arek i Bartek wytwarzają parę? Nie. Spalinowozy nie wytwarzają pary, ale czasem wypuszczają brzydki czarny dym. Słyszeliście? To gwizdek Tomka. Wszystkie lokomotywy parowe mają gwizdki. A co to za dźwięk? To były syreny Arka i Bartka. Lokomotywy spalinowe nie mają gwizdków, za to mają syreny. Lokomotywy parowe i spalinowe naprawdę bardzo się od siebie różnią.